Pokażę wam mecz, w którym ja wykierowałem. Grałem sam, moi randomy w ogóle nic nie grali. Okej, idę tutaj sobie Leonem standardowo. Spada gdzieś tam meteorycik. Spada w tą Bea, ona tego unika. Jessie już tam się pcha i umiera. Ja tam walczę z Bea. Jestem pewny śmierci, zasłaniam się gadżetem. Dobijam, nie dobijam jej. Karl tam zginął. Czekam, aż się wyleczę w krzaczkach. Tutaj atakuję Asha. Zabijam tą Bea. Używam ulta, leczę się. Dobijam tego Asha. Chowam się tam w kącie. Zabijam tego Gale'a jakimś cudem. On robi tutaj odklejki z tych trampolin. Bawi się jednym słowem. Ja się śmieję i się kręcę. Tutaj nawalam w niego i rundka wygrana. jeden na trzy wygrane. Jessie miała jakiegoś awka. Asteroida już w nią skacze. Muszę tam przewinąć, żeby było widać walkę. Jessie tam coś obija. Włączam ulta. Raszuję tą Bea. Uciekam i ją zabijam. Odpalam ulta. Lecę tam gdzieś na dół. Jednak nie, jestem u góry. Zabiłem tego Asha. Tam jest gdzieś Gale. Mam już loła. Trafia mnie z ulta. Mam dziewięćdziesiąt cztery H P. Jestem blisko śmierci, ale idę do rogu się wyleczyć. Wychodzę tam. Idę do prawej strony. Nawalam w gościa. Idę do krzaków. Używam ulta i go podjeżdżam. I tak oto sam wygrałem rundę na nokaucie.